Świadkowie Jehowy są znani z tego, że lubią być w pewnym sensie ludźmi, na których spadają prześladowania, czy może niekoniecznie, oczywiście raczej nikt nie lubi fizycznych prześladowań, natomiast kiedy są w roli ofiary, to lubią być tak postrzegani jako ludzie, czy jako organizacja, która ciągle musi zmagać się z różnymi atakami na nich, niezależnie od tego, czy te prześladowania są prawdziwe, czy też nie. Oczywiście organizacja Świadków Jehowy propagandowo do swoich wiernych będzie przedstawiała większość takich rzeczy jako ataki na tą religię prawdziwą, ataki na wolność religijną i tak dalej, tak jak w wypadku chociażby Norwegii czy Rosji, gdzie często prawda była inna. I chociaż w niektórych wypadkach te ataki na Świadków Jehowy, zwykłych ludzi oczywiście trzeba potępiać, to w wielu wypadkach to, co przekazuje ta organizacja oficjalnymi kanałami do mediów albo do swoich wiernych, no mija się z prawdą i wcale nie jest tak, że te prześladowania są tak wielkie czy tak ciężkie, albo że te prześladowania są za to, za co ta organizacja twierdzi, że są, za co ta organizacja może nawet chciałaby, żeby były takie prześladowania. A dzisiaj opowiemy o tym, jak ta organizacja wprowadza w błąd w takich sprawach na podstawie przykładu państwa czeskiego. Witam wszystkich na kanale Nowe Światło, witam nowych widzów dotychczasowych. Zapraszam do tego, żebyście lajkowali, komentowali, udostępniali te materiały, bo to będzie pomagać w rozwoju kanału. Jeśli uważacie, że warto wspierać ten kanał w inny sposób, to można to robić przez Patronite, YouTube lub postawić wirtualną kawę jednorazowo, bez subskrypcji. Można to robić na portalach BuyCoffee lub suppi.pl. Za takie wsparcie również bardzo dziękuję, ponieważ to też będzie pomagać w docieraniu do większej liczby osób, w wybudzaniu kolejnych świadków. Zapraszam też na kanał Discord, na serwery Discord, osoby wybudzone, Pimo, Pomo. Tam jest wiele kanałów dyskusyjnych, tekstowych, jak również głosowych. Można też ominąć ostracyzm, poradzić się, jeśli chodzi o różne sprawy tak zwane organizacji czy zboru, wysłuchać różnych historii wielu osób, które jakiś czas temu odeszły, czy są w trakcie odchodzenia z tej organizacji, czy są też PIMO.
Staramy się zapewnić tam anonimowość i bezpieczeństwo też, żeby nikt niepowołany się nie dostał. Możemy tam porozmawiać głosowo na różne tematy, tak jak mówię, doradzić się, czy po prostu poznać nowe osoby, jeśli nie mamy takich kontaktów, no bo osoba, która się wybudza, często jest pozbawiana przez tą organizację wszystkich osób, które ma wokół siebie. Także linki do Discorda też są w opisie kanału, w przyczepionym komentarzu, jak również wszystkie linki do wsparcia tego kanału. Zapraszam do wchodzenia też na Discorda. Jeśli chcielibyście, żeby wasza historia była nagłośniona, to szukamy też osób do wywiadów. Mogą być to wywiady tylko głosowe, które będą opublikowane na kanale. Może to być historia nagrana przez was, jeśli macie w miarę dobry sprzęt nagłaśniający, żeby była ta jakość odpowiednia, a później tutaj na kanale przedstawiona, czy też możecie napisać po prostu maila i taka historia może być odczytana na przykład przeze mnie. Niezależnie od tego, jaka to byłaby forma, to napiszcie maila lub możemy też kontaktować się przez Discord, jeśli wejdziecie. Adres mailowy też jest w opisie filmu i w opisach na kanale, w zakładce kontakt. A więc co takiego tutaj dzieje się w Czechach? Być może słyszeliście, być może nie, że w Czechach jakiś czas temu organizacja, czy administracja raczej rządowa, otrzymywać zaczęła różnego rodzaju listy odnośnie Świadków Jehowy. Chodziło właśnie o politykę m.in. ostracyzmu, kwestie krwi i tego typu rzeczy. No i zaczęły się odpowiednie służby rządowe czeskie przyglądać Świadkom Jehowy i chodziło tam o derejestrację. I oczywiście tam nie chodziło o to, żeby zakazać Świadków Jehowy, tylko chodziło o prawną derejestrację, czyli trochę podobnie jak w Norwegii, że ktoś na przykład, tak jak tutaj czytamy, że ta decyzja o wyrejestrowaniu tego Towarzystwa Religijnego Świadków Jehowy, to każde państwo ma też przeważnie inną nazwę, jeśli chodzi o organizację Świadków Jehowy, no to w tym wypadku w Czechach może oznaczać utratę prawa do organizowania zgromadzeń i konwencji w imieniu osoby prawnej, a także innych praw, takich jak udzielanie ślubów czy wygłaszanie kazań w więzieniach.
Czyli to nie chodziło o to, żeby jakby zdelegalizować, tylko derejestrować prawnie po prostu, tak? Że ktoś traci tą osobowość prawną, z tego wynika, z tego artykułu. Ciekawe, że ankieta była, czy świadkowie Jehowy powinni być wyrejestrowani i 86% opowiedziało się, że tak, że powinni zostać wyrejestrowani i tutaj jak czytamy, nawet sporo osób wzięło udział, bo ponad 7000. 7741 osób wzięło udział, więc no to duża liczba, jeśli te zgłoszenia, te głosy oczywiście nie były powtarzalne. Tutaj mowa o Norwegii była też w tym artykule z tego portalu czeskiego. I co zrobili świadkowie? No tutaj czytamy, zalecili swoim członkom, by uwzględnili powyższą kwestię w swoich modlitwach i zalecili wysyłanie listów do najwyższych rangą urzędników państwowych. No i wysyłali na przykład ci świadkowie te listy do kogo? Na przykład do Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Ministerstwo Spraw Zagranicznych w ogóle odpowiedziało im, że my nie jesteśmy stroną, to nie do nas prosimy kierować te listy, bo to nie nasza sprawa. Także wszystkim tam świętym, tak pewnie jak w Rosji, zaczęli wysyłać listy. Znowu akcja była zmasowana w Czechach. Ale co się w końcu też okazało. Rząd zaczął, żeby tą, no bo oni podeszli do tego sprawy, że zapewne w taki sposób, że świadkowie zaczynają jakąś panikę siać, że tutaj zostaną zdelegalizowani i rząd chciał to sprostować, więc wysłali taki list otwarty do Świadków Jehowy, odpowiedź na listy Świadków Jehowy, o co chodzi i że oni nie planują żadnej delegalizacji, ani nawet, że derejestracji nie planują na razie, bo to wszystko jest w fazie jakby rozpatrywania. I wysłali list do, to jest kolejny link, między innymi do człowieka, który jest przewodniczącym komitetu tam w Czechach, do człowieka, który się nazywa Kotek, co ciekawe, co za ciekawe nazwisko, Jarosław Kotek, czyli można powiedzieć, że do Jarosława Kotkłowa, czy Kotka może. W każdym bądź razie wysłali do tego szefa Świadków Jehowy, czyli przewodniczącego, czy tam koordynatora komitetu w Czechach, wysłali do niego też taki jakby list, żeby on, jako ten główny w Czechach zarządzający, Uspokoił sytuację, żeby ten list, który wysłało ministerstwo, jeśli chodzi o list do świadków, list otwarty, został odczytany na zebraniach Świadków Jehowy. Czyli chodziło Ministerstwu Kultury o to, żeby wszyscy świadkowie Jehowy w Czechach dowiedzieli się o ich działaniach i żeby uspokojono tą sytuację. I tutaj jest jakaś strona, która jest taką jakby portalem informacyjnym związanym z religiami w Czechach. No i tutaj ten dziennikarz, czy autor tego artykułu pisał na tym portalu, że Ministerstwo Kultury próbuje uspokoić sytuację i że możliwość polubownego rozwiązania całej sprawy jest realna. I on jakby też tak pisze w takim duchu, że właśnie jakby chciał uspokoić świadków, że to nie jest tak, jak oni tam uważają. Ale okazało się, że świadkowie zaostrzyli swoje stanowisko wobec ministerstwa. No i co tutaj się dzieje odnośnie tej odpowiedzi na te listy i tej prośby, którą wystosowało ministerstwo do Kotka, czyli do tego szefa Świadków Jehowy, przewodniczącego, koordynatora Komitetu Biura Oddziału w Czechach. Jak podano wyżej w artykule z 22 kwietnia 2025 roku, Odrębny Departament do Spraw Kościołów i Związków Wyznaniowych Ministerstwa Kultury opublikował zbiorczą odpowiedź na kilka tysięcy listów otrzymywanych od indywidualnych Świadków Jehowy. Czyli to jest ta odpowiedź właśnie na listy świadków. W liście dołączonym do zbiorczej odpowiedzi kierownik odrębnego departamentu Petr Simunek nawiązał do spotkania z przedstawicielem ustawowym Świadków Jehowy Jarosławem Kotkiem i napisał do niego: Podczas spotkania poruszyliśmy m.in. kwestię otrzymania przez ministerstwo kilku tysięcy listów od Świadków Jehowy, którzy bardzo często wyrażali obawy przed grożącymi im prześladowaniami, a nawet uwięzieniem za wiarę. To zobaczcie, co ci świadkowie tam musieli wypisywać i co powiedzieli ci rządzący partią tak zwanego Towarzystwa Zagranicznego, Komitetu Centralnego, korporacji, że oni aż tak nawet pisali. Ministerstwo nie jest w stanie odpowiadać na te listy indywidualnie, Dlatego też zapytałem pana na spotkaniu, czy możliwe byłoby zapewnienie wiernych, że w Republice Czeskiej nie ma zagrożenia prześladowaniami świadków Jehowy. Zwrócił się pan wówczas do ministerstwa z prośbą o zapewnienie, że świadkowie nie mają się czego obawiać i że wówczas nie będzie problemu z przekazaniem tej informacji zborom. Na podstawie tego porozumienia chciałbym prosić pana o przekazanie załączonej wiadomości swoim wiernym w podobny sposób, w jaki zaprosił ich pan do udziału w kampanii listowej. No i tutaj ministerstwo myślało, że świadkowie grają fair. Po prostu myśleli, że mają do czynienia z jakimiś chyba ludźmi normalnymi, że tak powiem. A świadkowie, ten zarząd cały Świadków Jehowy, no bo przecież to wiadomo, że to się nie dzieje nie bez wiedzy góry z Warwick ze Stanów Zjednoczonych. Im po prostu na tym nie zależy, żeby zwykły świadek Jehowy miał dostęp do takiej informacji, co się dzieje. Im zależy na to, żeby mieszać, mącić i Czesi po prostu chcieli to normalnie rozwiązać i powiedzieli, no skoro wy piszecie do nas listy, my nie jesteśmy w stanie odpowiedzieć każdemu, no to prosimy was, żebyście w każdym zborze odpowiedzieli świadkom i żeby nie było tych listów, no bo to tak nie jest, że tutaj będą jakieś więzienia za wiarę czy jakieś prześladowania. I Czesi myśleli, rząd, że czy to ministerstwo, ten departament, że oni mają do czynienia z poważnymi ludźmi, ale nie mają. I po prostu świadkowie Jehowy, ta góra nie była zainteresowana w ogóle do tego, żeby rozwiązać tą sprawę z władzami czeskimi w taki sposób, bo dla nich to jest lepiej, jak będą tak mącić, tak manipulować swoimi wiernymi świadkami Jehowy, żeby takie wrażenie było, że ten rząd cały czas tam na nich atak prowadzi. No bo dla nich to nie jest ważne, że tam jacyś świadkowie pójdą do więzienia. Oni, za przeproszenie, mają wszystkich w dupie. Nawet jak tam jacyś świadkowie pójdą do więzienia, to najwyżej się pochwalą, że oj, oj, tutaj prześladowania wielkie i tak dalej. Bo najważniejsze dla nich jest to, żeby oni pieniędzy im nie zabrali. To ich bardziej interesuje, więc takie ciągłe, oni mają widać taką strategię, żeby zrobić jak najwięcej szumu o tym, jak chcą ich na przykład prawnie wyrejestrować za jakieś po prostu związane praktyki, które są przeciwko człowieczeństwu, na przykład ostracyzm, czy związane z transfuzją krwi, czy wiele innych. Najbardziej chyba też jest to mało zbadana manipulacja psychologiczna, która tak ryje mózgi niektórym, że są to no naprawdę później ludzie cierpią na różne depresje, nerwice lękowe i tak dalej, i tak dalej. Nie mówiąc jeszcze o bardziej poważnych chorobach, chociaż ciężko nazwać te słabymi czy mało poważnymi, gdzie często ludzie latami się leczą i wydają setki czy koron czeskich, czy setki złotych, a nawet pewnie tysięcy na leczenie. To wtedy to ich uderza, żeby tych pieniędzy za takie rzeczy im nie odebrać, żeby ich na przykład nie derejestrować prawnie. No ale jak tutaj czytamy, ten autor w portalu pisze, że zakładał, że kierownictwo Świadków Jehowy przychyli się do tej prośby, no bo widać, że ten autor portalu też chyba zakładał, tak jak ten rząd czeski, że Świadkowie Jehowy to będzie na rękę, tak, żeby uspokoić Świadków Jehowy, ale wiadomo, że tej górze tam nie zależy, żeby uspokoić Świadków Jehowy, bo to jest dla nich tym bardziej, tak jak powiedziałem wcześniej, to jest taka ich metoda, tak jak w Norwegii było, w Rosji, teraz w Czechach, pewnie będą to robić w Danii i w innych państwach, żeby zrobić szum wokół siebie, tą szabelką pomagać tak, że pomachać, że to jest atak na religię, na wolność religijną i tak dalej. I to jest dla nich najważniejsze, więc świadkom Jehowy nie zależy wcale na tym, żeby uspokajać wiernych. Więc ten mówi właśnie, pisze ten autor tego artykułu, że myślał, że kierownictwo świadków się przychyli do tej prośby, zwłaszcza że nastąpiło to za zgodą, czyli tu tam jest odniesienie do tego spotkania między tym Kotkiem, tym koordynatorem komitetu czeskiego, a urzędnikami ministerstwa. Spodziewałem się więc, że list zostanie odczytany świadkom Jehowy w salach Królestwa lub że przynajmniej zostaną o nim poinformowani i umieszczony zostanie ten list na oficjalnej tablicy, a że zostaną o nim poinformowani, że ten list jest na oficjalnej stronie ogłoszeń ministerstwa. Myślałem, że nastąpi to najpóźniej na kongresach regionalnych, jednak gdy list i informacja o nim nadal nie dotarły do Świadków Jehowy po kongresie w Pardubicach w dniach 20-22 czerwca, 23 czerwca zwróciłem się do Dawida Kulu, dyrektora działu Public Relations, z następującym pytaniem. Czy koordynator Komitetu Towarzystwa Religijnego Świadków Jehowy Jarosław Kotek zastosował się do prośby kierownika Niezależnego Wydziału do Spraw Kościołów i Związków Wyznaniowych Petra Simunka z dnia 17 kwietnia 2025 roku i przekazał jego pismo członkom tego Towarzystwa Religijnego Świadków Jehowy NSSJ tego samego dnia. Kulla odpowiedział mi 27 czerwca, czyli też w miarę szybko. Możemy potwierdzić, że skontaktowaliśmy się z Ministerstwem Kultury w sprawie pisma z dnia 17 kwietnia 2025 roku, jednak po dokładnym rozważeniu sprawy uważamy, że nie byłoby właściwe publiczne komentowanie tej sprawy. Czyli świadkowie nawet oczywiście nie chcieli komentować tej sprawy, no bo to dla nich to jest sprawa, można powiedzieć, wizerunkowo przegrana, no bo czemu nie chcieli opublikować sprostowanie, czy powiedzieć nawet, że jeśli nie chcieliby odczytywać na zebraniach świadków tego listu ministerstwa, co moim zdaniem nie byłoby wcale jakieś tam złe, no to mogli chociaż skierować, tak? Wszyscy przecież mają internet, to by pewnie w tym samym momencie ogłoszenia ludzie by zaczęli nawet na smartfonach wchodzić i od razu po zebraniu by wiedzieli wszyscy, o co chodzi i że nie ma czego się obawiać. Więc ten autor skontaktował się z rzeczniczką Ministerstwa Kultury Janą Malikową i 2 lipca otrzymał od niej następujące oświadczenie. Czyli to jest wszystko niedawno, tak? Tydzień temu. Na pytanie, jak rozpatrzono wniosek kierownika Niezależnego Wydziału do Spraw Kościołów i Związków Wyznaniowych Petra Simunka do koordynatora komitetu Jarosława Kotki, pragnę poinformować o następujących kwestiach. W dniu 28 kwietnia 2025 roku ministerstwo otrzymało odpowiedź od Kancelarii Prawnej reprezentującej NSSJ, czyli to Towarzystwo Świadków Jehowy, czyli po prostu Świadków Jehowy w Czechach, tak? W odpowiedzi stwierdzono, że wniosek ministerstwa o przekazanie listu wiernym nie może zostać uwzględniony. Ale posłuchajcie dlaczego. Jednocześnie określono umieszczenie listu na oficjalnej tablicy ogłoszeń, czyli oni <laughs> określają umieszczeniem listu na oficjalnej stronie rządowej Świadkowie Jehowy, że oni umieścili, czyli ten rząd, Ministerstwo Kultury, ten departament umieścił ten list otwarty do Świadków Jehowy na swojej oficjalnej stronie. Świadkowie Jehowy ogłosili jako bezprecedensową i niedopuszczalną ingerencję w konstytucyjne zagwarantowane prawa podstawowe Świadków Jehowy i zażądano jego natychmiastowego wycofania. W oparciu o powyższe ministerstwo uważa, że prośba szefa tego departamentu o przekazanie raportu Świadkom Jehowy nie została przez Towarzystwo Świadków Jehowy rozpatrzona przychylnie.
A więc zobaczcie, oni nawet tutaj się wcinają, można powiedzieć, czy mówią, że taki list otwarty to jest zły, że w ogóle takie ministerstwo wystosowało. No bo im to podbija, podcina wszelkie próby dalszego grania na tych uczuciach wolności religijnej i tego grania ofiary. No bo jak jest list otwarty do świadków Jehowy na oficjalnej stronie ministerstwa, no to też oni nie mogą tak wszystkiego powiedzieć, że o, to jest jakaś strona odstępcza, tak? No bo jest konkretna strona, tak jak w Polsce mniej więcej wiemy, jak strona rządowa wygląda, to tam pewnie też wiedzą. No i nie dałoby się tego już po prostu jakoś zamieść pod dywan. A oni, to Ministerstwo Kultury opublikowało list otwarty do świadków oficjalny i to było bardzo nie w smak świadkom Jehowy, temu zarządowi, więc już tutaj zaczęli mówić, że co? Że to jest niedopuszczalna ingerencja w konstytucyjne prawo jakieś. No naprawdę. Ta organizacja staje się śmieszna, jednocześnie tragiczna i pokazuje, zobaczcie, jaką jest tak naprawdę organizacją. Im nie zależy na żadnej prawdzie, tylko na mąceniu, na motaniu, na robieniu z siebie ofiary, nawet tam, gdzie nie trzeba robić z siebie ofiary, przekręcaniu faktów, jak na przykład jakiś rząd powie, że ale wy przecież stosujecie manipulację psychologiczną, albo wy tam przykładowo bierzecie pieniądze z hazardu, z komisji hazardowej i bierzecie pieniądze, a jednocześnie nie stosujecie się do praw, na przykład do prawa człowieka, nie stosujecie się do praw świeckich. No to oni powiedzą co? Nie, nie, to nie są prześladowania, to w ogóle nie mają związku z czymś takim, tylko to jest od razu atak na religię, chcą nas zakazać, zaraz nie będziecie mogli głosić, nie będziecie mogli na zebraniach się spotykać, zaraz będziecie jeszcze do więzień może wtrącani i w kamieniołomach pracować. No to są po prostu tacy obłudnicy, tacy kłamcy i wy, świadkowie Jehowy, takim ludziom służycie, bo to nie jest tylko kwestia Czech, ale to jest kwestia całego świata. Jak będzie gdzieś indziej taka sytuacja, tak samo będą robić. To ciekawe, ten dziennikarz, czy ten autor tego artykułu ciekawie podsumował tego wielkiego świadka Jehowy tam, tego kotka, czyli tego koordynatora komitetu, który przemawiał na zgromadzeniach, że na wspomnianym zjeździe regionalnym w Pardubicach przedstawiciel świadków, czyli ten kotek, ten koordynator komitetu oddziału, W jednym ze swoich przemówień mówił o tym, że wierni chrześcijanie, czyli oczywiście świadkowie Jehowy, powinni podporządkować się władzy świeckiej. Tylko nieliczni z jego słuchaczy wiedzieli wówczas, jak aktualna jest kwestia postępowania z władzą świecką dla pana Kotka i innych czołowych przedstawicieli Świadków Jehowy w tym momencie. Jako zewnętrzny obserwator i na podstawie oświadczenia rzeczniczki prasowej ministerstwa takie zachowanie wydaje mi się aroganckie, ale może nie znam wszystkich faktów lub mogę się mylić. W każdym razie naprawdę nie wygląda na to, żeby sytuacja się uspokoiła. No i się nie uspokoi, bo przecież nie chodzi, żeby się uspokoiła. No po prostu nie wiem, jak to można jeszcze skomentować. No cisną się na usta same jakieś brzydkie, brzydkie słowa, żeby to dziadostwo skomentować, co świadkowie Jehowy robią. Jeśli to słuchasz, jesteś w takiej organizacji, no to i popierasz to, no to brawo. No ale oczywiście świadkowie zaraz powiedzą, że to jest atak, tak, na... Nieważne, co niby tam zrobili, nieważne co, jakie byście pewnie mieli dowody, nieważne, co tam powiedzą, to oni powiedzą, że oni robią dobrze, tak? Oszukują was, kłamią was. Wszystkie chwyty dozwolone, byle tylko tą organizację chronić. No i dobrze też ten autor artykułu powiedział. No to jak władze świeckie was proszą nawet, proszą, żebyście powiedzieli, że jest taki list, to wy nawet tego nie chcecie zrobić od razu, mówicie, że oni w ogóle to jest atak, jakaś ingerencja w konstytucyjne prawa i żebyście wycofali ten list otwarty do świadków. No wiadomo, że chcecie, żeby wycofać, no bo nie chcecie, żeby wasze przekręty się ujawniły. I pewnie dalej będą świadkowie żyli w takim błogim poczuciu tego, że po prostu oj, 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 Czesi chcą nas tutaj pozamykać i zakazać działalności. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej sprawie, o tym zachowaniu świadków. Napiszcie w komentarzach, jestem ciekawy waszym opiniom. Dzięki za wysłuchanie tego materiału i do zobaczenia w następnym.